Tutaj chcę wytłumaczyć, dlaczego ja tutaj siedzę na tym miejscu pomiędzy Sylwestrem Wardęgą a Kasjuszem.
No właśnie, bo co się stało, że jednak nie ja prowadzę ten face to face box Del Kasjo?
No to ty powinieneś wiedzieć, czy nie wiesz? Nie wiesz?
No, w chuju go mają.
Nie, no, że nie, o, już się zaczyna.
<laughs> Kurwa, nie wiem, czemu prowadzi.
Kasjusz, ale ja cię proszę, proszę, proszę cię o spokój, bo to jest...
Najpierw ja bym zaczął od formalności, tak Maciek, bo wiem, że się na pewno szkoliłeś dziennikarstwa pewnie u Moniki Laskowskiej, ale chciałbym, żebyś, no tutaj szeryf internetu, a pomówiłeś mnie na ostatnim cage'u, bo powiedziałeś, że miałem ważny kontrakt, prawda? To mam nadzieję, że mnie przeprosisz za to teraz, a jak nie, to słucham twoich wyjaśnień.
Ale zarzut dotyczący tego, że miałeś ważny kontrakt z organizacją?
Ważny kontrakt, a porzuciłem organizację Fame.
Okej, no to jeśli to jest jakaś nieścisłość albo się pomyliłem i sytuacja wyglądała formalnie inaczej, no bo ty mówisz, że się pomyliłem, że nie miałem
Jak się pomyliłeś? No,
A przepraszam, w
racji, tak?
powiedziałeś
Tak.
jakiej sprawie wy się teraz...
nieprawdę.
Nie, odnośnie ostatniego cage'a, że niby rzuciłem słowa, nie pamiętam dokładnie swoich słów, że powiedziałem, że miał ważny kontrakt z organizacją i odszedł organizacji Fame, pewnie do tego nawiązujesz.
Ale z jaką organizacją? No dobra, to poczekaj, a to nie jest tak, że...
Dokładnie.
Bo na przykład ja mam tak w umowach, że jeszcze jest okres, że masz zakaz konkurencji. To ty nie miałeś takiego czegoś wpisywanego?
Zakaz konkurencji, tak.
To jak ty masz w umowach, to mnie chuj obchodzi, wiesz, Wardęga.
A ty nie miałeś...
Ja teraz rozmawiam z Maćkiem, a do ciebie przejdę zaraz.
Znaczy o ten aspekt chodziło.
Ale to ty nie miałeś w umowę coś takiego wpisanego?
Miał pewnie Kasjusz, natomiast zakaz konkurencji nie mógł
Bo z tego
No ja nie miałem
podpisywać.
co wiem, każdy coś takiego ma.
ważnego kontraktu z Fejmem, więc chciałbym usłyszeć od ciebie przeprosiny, bo jak nie pamiętasz, to ja ci mogę puścić twój urywek.
Walki wypełniłeś, walki wypełniłeś. Tak, bo powiedziałem, że miałeś ważny kontrakt nawiązujący
Ale no to masz kontrargument teraz.
Wy chcecie w dwóch gadać, bo przed chwilą mówiłeś, że ktoś się przekrzykuje, a ty teraz przekrzykujesz Maćka.
do tego. Nie.
Kiedy mówiłem, że ktoś się przekrzykuje?
No ostatnio, że ja cicho chcę. No to siedź cicho, jak będziesz miał pytanie, to będziesz mówił, bo teraz ja rozmawiam z Maćkiem, nie wiem.
Ale czy teraz masz wrażenie, że przekrzykuję? Znaczy, bo wiesz, no chcę wam
No to
To na początek,
pomóc.
cześć.
panowie, to ja proszę, Kasjo, proszę
A to na mnie, my nie potrzebujemy pomocy.
Znaczy myślę, że moja uwaga była dosyć trafna, że jest coś takiego jak zakaz konkurencji.
zachowajmy. Była trafna, tak,
No
I może o
i do
to jak masz, to super.
to mu chodziło.
tego dotyczyła.
A to co mu chodziło, to mnie to kurwa nie
Nie znam. Okej.
Tylko widzisz, problem polega na tym...
interesuje, rozumiesz? Nie interesuje, że jak mówisz, że mam ważny kontrakt, a ja kurwa nie mam, a
Ale Kasjusz,
Kasjusz,
ty widzisz,
spokojnie.
panowie,
sugerujesz tylko.
Dlaczego takie
to ja proszę,
No i o tym
nerwy?
panowie, Kasjusz,
zaraz będziemy rozmawiać, że ty sugerujesz.
Dlaczego takie nerwy?
przepraszam.
I może mu o to chodziło.
Panowie, ale trzymajmy kulturę dyskusji.
Ja zaraz się dowiem, o co tobie kurwa chodziło. Bo może ty tak właśnie tutaj jak sugerujesz Maćkowi, to zamknij mordę, jak ja rozmawiam z nim.
Dobrze. Ale nie masz po co się tak emocjonować. Rozmawiamy spokojnie, Kasjusz. Zachowajmy kulturę, rozmawiajmy spokojnie.
No to zamknij mordę, bo ja rozmawiam z Maćkiem.
Tylko widzisz, cały problem polega na tym, że ja widziałem twój kontrakt.
No problem polega na tym, że nie umiesz zamknąć mordy.
Widziałem twój kontrakt.
Bo ja rozmawiam z Maćkiem, a nie z tobą kurwa teraz.
Sylwek,
Ale rozumiesz...
No jak się można pomylić kurwa, czy ktoś ma ważny kontrakt, czy nieważny?
tylko teraz stwierdzasz, ale nie. Ale nie, no to teraz twierdzisz, że nie miałeś zakazu konkurencji?
No jak to się pomylisz, że ja walczę może z Wardęgą zaraz?
Miałeś zakaz konkurencji, czy nie miałeś zakazu konkurencji?
Panowie, to jest nasz face to face.
No.
Kasjusz, skup się na mnie, natomiast możecie to bardzo łatwo
Tak jest.
No słucham, dlatego chciałbym usłyszeć przeprosiny.
rozwiązać. Znaczy ja mam rozwiązanie, Kasjuszu, otwórz umysł.
Zadałem pytanie, czy miałeś zakaz konkurencji, czy nie miałeś zakazu konkurencji?
Nie miałem.
Okej, no to cię przepraszam, jeśli nie miałeś zakazu konkurencji, jeśli tak twierdzisz.
No.
To myślę...
Ja nie miałem ważnego kontraktu.
No ale
Ale
O tym, o czym
dobrze, ale miałeś zakaz
miałeś zakaz konkurencji.
powiedziałeś.
konkurencji. Ja zadałem pytanie o zakaz konkurencji.
O tym, o czym powiedziałeś.
A nie możemy po prostu poprosić włodarzy?
O tym, o czym powiedziałeś.
Przecież można rozwiązać problem od razu.
O zapisy kontraktowe.
Ja ci mogę puścić, co powiedziałeś.
Ale to już
Jeżeli ty chcesz
Ale Kasjusz,
powiedziałem, już koniec,
zmienić narrację,
czemu się boisz
koniec.
to przeprosisz mnie?
konfrontacji z włodarzami?
Ale powiedziałem przepraszam.
Ja się nie boję, ja zaraz z tobą będę rozmawiał.
Powiedziałem przepraszam.
Ale chodzi o konfrontację z włodarzami.
No.
Stoją tu, wystarczy ich zapytać, czy miałeś zakaz konkurencji. Jeśli nie miałeś, on cię przeprosi.
To za sekundkę ja Ale ja nie mam z tym problemu.
Ale ty, kurwa, jesteś debilem jakimś? Czy ja mówię, kurwa, o zakazie konkurencji, czy, kurwa, o ważnym kontrakcie?
Nie, właśnie staram się. To nie
Jeśli miałeś zakaz
Ty słuchasz, czy nie
rozumiesz,
konkurencji,
słuchasz?
nie rozumiesz pewnej kwestii.
Bo ci zaraz wypierdolę lepę, chłopie.
Posłuchaj, nie strasz mnie, człowieku.
No to zamknij mordę, bo kurwa, jak nie słuchasz, jak się
dostałem informację... Kasjo,
Spokojnie, Kasjusz.
postarzałeś, to wypierdalaj z tego internetu, rozumiesz,
ale nie, spokojnie.
Spokojnie, Kasjusz.
kurwa?
Sylwek, dostałem
Przerasta cię ten face to face?
No. Ciebie
Nie, nie
informację.
przerasta, bo próbujesz tu, kurwa, się wepchać.
przerasta.
Nie, spokojnie.
Tłumaczę ci, że jeżeli był zakaz konkurencji, to
Chłopie, to zamknij mordę, to ja ci puszczę, kurwa, może.
Tak.
jest dalej ważny kontrakt, rozumiesz?
I dostałem
To nie jest ważny kontrakt.
Jest, bo masz
informację, tak.
Nie jest ważny kontrakt.
zapis, że jest zakaz konkurencji, Kasjusz.
Mhm. To pochuj się na jedną walkę bierze albo na dwie walki.
I oni specjalnie wpisują zakaz konkurencji, żebyś nie poszedł.
Tak? A to pochuj się na jedną walkę albo na dwie walki
Panowie, to teraz ja
Ale poczekaj,
bierze.
już zamykam ten temat i
Kasjusz,
No.
przechodzimy do was.
To słucham, usłyszę przeprosiny w końcu od ciebie?
Dostałem informację, że po zakończeniu ostatniej walki odbytej miałeś zakaz konkurencji 12 miesięcy.
A ważny kontrakt miałem?
to jest ważny kontrakt.
No to jeśli miałeś zakaz konkurencji, to nie mogłeś w tym okresie 12 miesięcy podpisywać nowej umowy, a tak się stało.
No jak podpisałem?
No ale
Jestem tutaj. To jak, kurwa?
ale nie, z inną
No
Ale jaki jest teraz...
organizacją.
pytam się, no ja ci nie wiem, puścić, czy ty też, kurwa, jesteś idiotą, czy co?
Z inną organizacją. Ale nie, ja już zakończyłem ten temat, ale nie, ja do ciebie się tak nie odzywam, to ty też się nie odzywasz.
No ale jak, kurwa, zakończyłeś? No kurwa, użyłeś słów, miałem ważny kontrakt.
Bo miałeś zakaz konkurencji.
To albo zakaz konkurencji, albo ważny kontrakt, kurwa.
Dlatego miałeś Sylwester kontra Kasjo i chciałbym, żebyś ty, Kasjo, rozpoczął. Ja będę starał się tylko moderować tę dyskusję.
Czy ja mam pytanie do Kasjusza na początek? Czy ty uważasz, że ja popełniłem błąd, że w ogóle nagrałem temat Pandory?
Okej, no to
Dużo błędów zrobiłeś tam, no.
Czy mógłbyś się wskazać?
To ja zapytam ciebie wtedy, czy twój materiał był manipulacyjny, czy nie?
Nie był.
Nie był?
Nie był.
A uważasz, że jak ktoś moderuje głosem, to nie jest manipulacja i sugestia dla widza?
Czy mógłbyś wskazać fragment, gdzie modulowałem głosem?
Modulujesz, jak czytasz tekst od dziewczynki, na przykład do Boxdela, to mówisz, no ja przyjadę do ciebie, a jak czytasz kwestię Boxdela, wsadzę ci kutasa między cycki.
Który dokładnie? Bo ja wydaje mi się, że ciągle mówiłem tym samym
po kolei.
Nie, tym samym tonem nie mówiłeś.
tonem.
Moderowałeś głosem, modelowałeś.
Wydaje mi się, że nie. Gdybyś mi pokazał fragment...
No wydaje ci się, a ja jestem pewny, że modelowałeś.
Dokładnie. Dobrze, dobrze.
W części konwersacji widzimy, w jaki sposób Boxdel prowadzi rozmowę z 14-latką.
192 cm mam. Ostatnio mierzony byłem. 192, 90 kilo. Będę cię tam twoje cycki. Nie mam cycków. Jakieś tam masz. No to za małe na moje.
To sobie obejrzyj jeszcze raz
Dobrze,
Kasjusz, ale daj dokończyć
program.
ale chciałbym odpowiedzieć.
wypowiedź, po kolei.
Wskaż mi argument, odniosę się. Jeśli faktycznie zwrócę ci honor.
No, to jesteś ogólnie chujowo cały czas przygotowany, bo zawsze byłeś, kurwa, a teraz...
Ale nie, no to ci tu...
No nie wiem, robiłeś, kurwa, ten materiał ponad miesiąc i ty nie wiesz, kurwa, czy moderowałeś
Posłuchaj, masz zarzut. Masz zarzut, nie? Że modulowałem głosem. Poczekaj.
Po kolei.
Dobrze.
Kasjusz, daj dokończyć Sylwkowi, potem odpowiesz.
głosem, czy nie?
Masz zarzut, że modulowałem głosem. Proszę, żebyś wskazał ten zarzut.
No.
Wskazał ten moment, gdzie modulowałem głosem.
No to no wszędzie, gdzie czytasz kwestię dziewczyn do Boxdela.
I tam zmieniałem głos, tak?
Tak, zmieniasz głos. Za walkę dwa razy więcej?
Okej, dobrze. Nie.
Nie dostałeś za ostatnią walkę dwa razy więcej niż poprzednia swoje?
Nie dostałem.
No to kłamiesz.
Podobna kwota była mi proponowana jeszcze przed Pandorą za walkę z Czajnikiem i Fabijańskim również.
To kłamiesz. To kłamiesz. To kłamiesz. To kłamiesz. Bo dostałeś za poprzednią walkę dostałeś X, a za tą, kurwa, gdzie z Fabiańskim, gdzie negocjowałeś, mówiłeś, że masz...
Nie kłamię. Ale nie, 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 poczekaj, bo może się źle rozumiemy. Oferta na walkę z Czajnikiem jeszcze przed Pandorą, którą dostałem, nie była dwa razy mniejsza niż to, ile dostałem za walkę z Fabijańskim.
A ja pytałem o to?
To jeszcze raz sformułuj.
Aha, jeszcze raz.
Mhm.
Czy za ostatnią walkę, którą walczyłeś w Fejmie, dostałeś dwa razy więcej, co najmniej dwa razy więcej, za tą, gdzie z Fabiańskim nie zawalczyłeś?
Mhm. Tak.
Że ty, kurwa, się uczyłeś się od Laskowskiej, kurwa, dziennikarstwa.
Bijać. No tak, tak. Od Laskowskiej Moniki się uczyłem
Wydaje mi się to dosyć
No.
dziennikarstwa.
naturalne, że jeżeli 3 lata temu były X stawki, nie zauważyłeś, że we frikach stawki poszły do góry?
No zauważyłem, zauważyłem.
Powiem ci więcej.
I co, o tym będziemy rozmawiać?
Moja pierwsza walka... No chcę to dokończyć. Porozmawiajmy po prostu. Otwórz trochę umysł.
No, no.
Uważam, że...
Próbuję.
Pytanie do ciebie.
Posłuchaj.
Czy na przykład w negocjacjach do swoich pojedynków używałeś argumentu na przykład zainteresowania swoją osobą w danym momencie, czyli przed negocjacją na przykład do ostatniej walki, czy argumentem do tego, żebyś zarabiał więcej, był argument, że na przykład zainteresowanie twoją osobą jest duże?
Nie. Nie, nie, nie. Mhm. Nie, nie. Spotkaliśmy się w ambasadzie, przyjechał... Krzysztof też był. Krzysztof był, Rafał i ja powiedziałem, że już tak średnio nie chcę walczyć i oni, że rozumieją, że teraz ja mam bardzo dobry czas w internecie, że jest duże zainteresowanie moją osobą i chcą zaproponować więcej, żeby mnie jakoś przekonać. I dostałem bardzo dobrą kwotę, jeśli chodzi za walkę. Tak.
Ale to teraz twierdzisz, że to wyszło...
Ale nie było, broń Boże, tak, że ja mówię, dajcie mi więcej, bo Pandora. Nie.
Czyli ty twierdzisz, że to wyszło od ciebie, a że to wyszło od organizacji, taka propozycja wysoka, a nie od ciebie.
Tak, tak. Jeśli włodarze chcą się teraz ze mną skonfrontować, zapraszam na scenę.
Dobry wieczór.
Chwila przerwy, jest Krzysztof Rozpara.
Zdaje się, że było jakieś pytanie do włodarzy, więc melduję się.
Tak, zadałem pytanie.
Czy ja podałem taki argument, że przez to, że zrobiłem Pandorę, to macie mi płacić więcej? Czy może jednak było tak, że wy, ja powiedziałem, że tak średnio chcę walczyć i rzuciłem pewną kwotę i wy powiedzieliście, no, że możecie coś takiego mi dać. Ale czy ja na przykład handlowałem Pandorą z wami, że mówiłem, o, ja nagrałem Pandorę, należy mi się ogromny pieniądz. Czy padły takie słowa z moich ust?
Nie mogę powiedzieć, że handlowałeś Pandorą, natomiast rozmawialiśmy o tym i ty mówiłeś, że masz teraz znacznie większe wyświetlenia, co uzasadnia.
Ja to powiedziałem, czy wy to powiedzieliście?
Daj się wypowiedzieć Krzysztofowi.
Mhm.
Słuchaj, mieliśmy spotkanie w ambasadzie Goats, przyjechałem ja z Rafałem i rozmawialiśmy o walce.
I czy Rafał sam nie powiedział wtedy, że rozumiemy, że masz duże zasięgi i chcemy ci dać odpowiednią kwotę, żebyś się zgodził zawalczyć?
Nie, zapytaliśmy się ciebie, za ile chcesz zawalczyć.
Czyli
W rozmowie padło, rozmawialiśmy o twoich zasięgach. Ty też podkreślałeś, jakie masz zasięgi, jakie są teraz wyświetlenia, jaka jest twoja wartość.
nie przypominam sobie, Krzysztof, czegoś takiego.
Ty dużo sobie ostatnio nie przypominasz.
Ja nie powtórzę słowo w słowo.
Natomiast ja nie przypominam sobie czegoś takiego.
Padło pytanie z naszej strony, za ile jesteś skłonny zawalczyć teraz?
Tak, i podałem pewną kwotę i wy na nią od razu przystaliście.
No, z tym od razu do mnie powiedział. Próbowaliśmy jednak trochę negocjować.
Nie, od razu klepnęliście to tego samego dnia, co było dla mnie szokiem, bo liczyłem, że rzucam wręcz zaporową.
Zgadzam się, że tego samego dnia zaakceptowaliśmy kwotę. Natomiast to nie jest tak, że od razu...
A spotkanie trwało godzinę lub dwie, więc... I rozmawialiśmy tam o innych kwestiach, chociażby Boxdel dzwonił wtedy.
No dobrze, ale to nie jest tak, że zaakceptowaliśmy kwotę od razu taką, jaką podałeś.
Czyli w przeciągu kilkunastu minut, kilkudziesięciu minut.
Rafał nigdy nie akceptuje tak. Dobrze, mamy szybko decyzję, ale jednak próbowaliśmy tą kwotę zbić.
Możliwe, że próbowaliście, tak, ja się nie zgodziłem na to.
Co mogę więcej powiedzieć?
Ja również nie mam nic do dodania.
No to wyjaśniona ta kwestia. Znamy głos jednej i drugiej strony. Dziękujemy Krzysztof Rozpara. Możemy wracać do dyskusji.
Czyli już wiemy, że z tym kłamałeś?
Nie, nie, Krzysztof powiedział, że wprost, że nie handlowałem żadną Pandorą.
No jak? Powiedział, że negocjowałeś.
Że rzucił kwotę konkretną.
Nie, że rzuciłem kwotę, że chłopaki powiedzieli...
Ale powiedziałeś o zasięgach, że masz większe zasięgi.
Nie, nie, nie.
No powiedział.
Powiedziałem, że Rafał powiedział to jako pierwszy. Ja po prostu powiedziałem, że nie chcę teraz walczyć i tak dalej, a Rafał mi powiedział...
Ale powiedziałeś, że masz większe zasięgi i rzuciłeś kwotę.
Nie, ja rzuciłem kwotę.
Tak.
Rafał powiedział, że rozumie, że mam teraz większe zasięgi i że za ile bym się zgodził zawalczyć i ja wtedy podałem kwotę.
No panowie, mam wrażenie, że ta sprawa...
Czyli były użyte zasięgi i kwota.
Nigdy nie handlowałem Pandorą.
To wystarczy.
No a posłuchaj, a co wpływa na gaże zawodników według ciebie?
No zasięgi.
Zasięgi w internecie.
Tak. I charyzma.
Natomiast nie podawałem tego jako argument.
Charyzma.
Chłopaki to podali, a ja się zgodziłem. I podałem kwotę.
Super.